Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO. Jak widzicie, kolejny odcinek z jeden na jeden, jak w sumie co poniedziałek standardowo wlatuje. Znowu A W P, znowu A W P, nie rozpieszczają mnie. Po raz kolejny gramy A W P, sorry za mój wygląd i głos, ale no... Ciężki, ciężka noc wczoraj była. Heheszki. Hm. Dokładnie, kolejny odcinek, kolejna A W P. Nie chcą tutaj mi dać w, w kałaszkach pograć, zobaczymy, może w przyszłym tygodniu się uda. A jest ze mną Idzi, cześć Idzi.
Witam, witam.
Pochwal się standardowo, jaką masz rangę. O, o, jak, jak grasz?
E, no to moja ranga nie jest zbyt dobra, Silver sześć.
O kurde. Ja nawet nie zwróciłem uwagi, jak się, bo tam chyba było nawet coś e, w poczekalni.
Tak było napisane.
Dobra, dobra, no to co, ja tutaj wpisuję komendy jakie potrzebne i zaczynamy po prostu. Good luck, have fun.
Dzięki nawzajem.
Powodzon, powodzenia, może ci się uda, nie wiem, tam Silverek, co to jest, grałem już Silverami i powiem ci, że to nie jest tak hop, to jest A W P, tym bardziej ja dzisiaj.
A W P to trochę taki random.
No. Tym, ole, ja, ja mam sztywne ruchy dzisiaj, masakra.
A ja. No ja też pierwsza gra od dwóch dni. <chuckles>
O, to może, może zaskoczysz, wiesz, z takim, yy, z taką, no, mm, <clears throat> przerwą.
Może, może, ale wątpię. Ajaj.
Ej, no, no, damy radę. Znaczy, dasz radę spokojnie, będzie dobrze. O jaki rak, o jaki rak.
O, już jedna.
Jest złotówa, jest złotówa, otwierasz właśnie ten,
<chuckles> Udało się.
ten deszcz pieniędzy. Zobaczymy.
O!
<laughs> Nie! Mówię, jestem rak straszny, ale nice. dwa dwa w sumie. Sorki, muszę, ale...
Już jest dwa złote.
Muszę, ale naprawdę słabo się czuję. Hmm.
O kurde.
Udało się. Trochę przy, przyawczyłem, bo musiałem się napić. <laughs> Bo mnie suszy.
<laughs> Właśnie tak patrzę, nigdzie nie wychodzisz, mówię, co się dzieje?
<clears throat> Sorry. No, trzy złote. Mówię, jak rak się zachowuje, w ogóle nie myślę, ale spokojnie. Nie będzie tak łatwo. Nie będzie. W sumie już masz trzy złote.
Ale jest dobrze, już chociaż tak.
Już trzy złote są.
Już się cieszę.
Więc nie ma co tam się tutaj przejmować, ani stresować. Zazwyczaj jak gram, to wszyscy mówią, ale się stresuję, że mam stresa coś tam.
No ja właśnie też się strasznie stresuję i może...
Ej, nie ma czym, totalnie nie ma czym. Tutaj o nic, y, ty nic nie tracisz, właściwie to ja tracę, a...
Wiem, wiem, ale to wiadomo, jak się tak gra, to c- zawsze coś tam stresu jest.
Więc spokojnie, jak na wojnie. Poszczepany, ech, strasznie, strasznie się człowiek wygląda się. <clears throat> Masakra. Jaki ja roztrzepany w tej kamerce, hopie.
<chuckles>
Uuu, szybko się wcelował, patrzcie. Cztery złocisze. Nice. Lecimy do niego. Silverek, więc... U. Nie trafiłem.
Kurde no, jest ciężko.
O, A W P, A W P P A F, łapa. Widzę, w ekwipunku. <clears throat>
Kurde, no nie mogłem nic trafić.
No, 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 udało mi się ogólnie.
Ajaj. Ale misowa- zmisowałem strasznie teraz.
O, ja <laughs> trafiłem.
Aha, właśnie, <chuckles> bo myślałem, że celujesz we mnie. To sorry.
Nie, nie, no luz.
Ale chyba cię nie trafiłem, nie?
Nie, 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 ale miałeś szansę po prostu, wiesz, mi to tam akurat.
Chyba.
<clears throat> Miałeś szansę mnie zabić, mi to tam akurat, wiesz. Jeśli jawczę, no to tylko i wyłącznie moja sprawa. Więc jak mi byś mnie zabił, byś miał już gotówę. Więcej.
No nie, no nie mogę dzisiaj nic trafić.
dziesięć cztery. Spokojnie, spokojnie. Jeszcze się możesz odbić. <clears throat>
No niby tak, ale to będzie ciężkie.
O Jezu, jak nie ma... Jaki znów ze mnie. Ej, trafiłem w ogóle cię coś?
Właśnie nie, ja, a ty, ty dostałeś coś ode mnie?
Nie.
Kurde no. <chuckles> Patrzyłem w drugą stronę.
No. Nice. <clears throat> Gchy, gchy. No masz cztery, cztery, cztery masz złocisze, więc spokojnie, jeszcze coś tam na pewno urwiesz.
Good half. Oby. No nie, no kurczę.
Ogólnie, jak obejrzysz się w poniedziałek na odcineczku, zobaczysz ten strzał dziwny. Ja strzeliłem całkiem obok ciebie. Totalnie obok, celownikiem, bo spadałem z gór z tego. Nie wiem, jak ja cię trafiłem.
Bo to tak, bo c- czasami jak się chodzi za W P, to te strzały są randomowe, nawet ze scope'em.
Ajajaj, nice. Jakie raczydło, straszne raczydło.
No to w StatTraczku tak.
No. Już dwa i pół kolocka nabiłem.
Na bogato.
No jak? Pierwszy mój skin.
O. Nie no, takie warzywo ci.
Aj, ale mis, misy masz, straszne misy. Tyle razy już mógł mnie właśnie trafić.
No właśnie wiem, nie wiem czemu dzisiaj.
<clears throat> Szybki odcineczek, ale spokojnie. O ty!
Stałeś przez ścianę chyba.
Te, dostałem, jedenaście mam. Gdzie on jest? Znowu scope'a chciałem. <laughs> Nie wiedziałem, że zeskoczy tak właściwie. No, sześć złociszy. Nie no, trzeba się ogarnąć trochę, kurde.
Och, postarać się trochę. Ale laga miałem.
Zblokowałem się już! No ja też.
Ja właśnie miałem laga i tak nie wiem, na farcie trochę trafiłem teraz. Bo strzeliłem zupełnie obok, a to cię zabiłem.
Nice, po prostu. osiem złotych.
Okej, trochę teraz się udało.
Chłopie. Koniec, koniec, koniec tego <laughs> szczęścia.
Jak szczęście to skin.
Okej.
Kurde, ale dziwne, że nie dostałeś teraz.
No, troszkę. Jak zwykle, jak zwykle, znaczy, kolejny odcinek z moją, moją córeczką. Trzeba z nią grać, bo to jest mój amulet. Może będę chciał skrzynkę otworzyć czy coś. Uuu, odpalony!
Teraz siadło. <chuckles> Teraz troszkę siadło.
Odpalony!
Aczkolwiek strzeliłem ci w głowę, a pokazało, że przez ścianę.
Ała. <clears throat>
O nie.
Ale i tak można naprawdę dużo. Kurde, nie spodziewałem się.
Myślałem, że będzie gorzej.
Nie!
O, i teraz miałem tak samo, strzeliłem obok, a trafiłem w ciebie.
No. No. Ej, no mówię, rak jestem. No ale strasznie mnie tłamsisz, strasznie. Przejdźmy może dworem, może się uda. Nie wiem, czy on spadł. Spadł. Jest, udało się, G G W P, naprawdę okroiłeś mnie strasznie, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o rangę nawet gdyby.
Ajaj. G G.
Ale na to, na, na pewno nie grałeś na tym poziomie, co rangę masz, więc y, gratulacje.
O, dziękuję.
Ej, jedenaście złotych trafia na twoje konto w skinie oczywiście. Teraz mam prośbę, żebyś sobie w, w tym momencie poszukał gdzieś tam na, właśnie na Steamie, na rynku jakiegoś skina do jedenastu złotych.
Dobrze.
No dobra, to co tam sobie wybrałeś?
E, to U S P Cyrex, lekkie zużycie.
Cyrex, lekkie y, zużycie. Dobrze, y, ja go kupuję i go dostaniesz dokładnie, jak dziś nagrywamy, czyli standardowo dostaniesz go w, dopiero w poniedziałek, bo w poniedziałek o siódmej rano trade one się kończy standardowo, jak nagrywamy, jak kupuję dzisiaj.
Dobrze.
Dobra, to U S P poleci do ciebie. Ja dziękuję tobie za nagryweczki. Na razie, cześć.
Dziękuję bardzo również. Cześć, cześć.
Dokładnie, a jeśli wy chcecie sobie wziąć udział... Mm, jeśli chcecie wziąć udział w nagrywkach, wbicie na Discorda, na Steama, stamtąd biorę ludzi do nagrywek. Jak widzicie, nawet Silver może mnie skroić do jedenastu złotych. Choć nie grał na tą, na, na tą rangę na pewno. Więc do zobaczenia na razie. Hej, pa, cześć, cześć.